Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj taki popołudniowy wypad nad wodę, na moje jeziorko, tutaj pobliskie. Będę łowił dzisiaj na kasta. Cały dzień planuję, na jerki, na gumy. Ostatnio parę, z dwa brania zrobiłem, jednego wyciągłem, jednego spiąłem szczupaka. Zobaczymy, co dzisiaj będzie. Pogodę mam super, cieplutko. Fale mam w swoją stronę. Do wieczora kupę czasu. Może się uda coś wydłubać. Zobaczymy, jak to dziś poleci. No i co? Będę się brał i wędkuję. Szkoda dnia. Dobra, bierzemy się do roboty. Pierwsza miejscówka. Porzucam tu trochę na gumę. Zobaczymy przy tych sitkach. Nie będę daleko na razie rzucał. O, nawet wody przybrało sporo. A dzisiaj, teraz na razie może na tą, na gumy połowię trochę. Potem przejdę na jerki, jakby nie było efektu. Opa. A trawka. Trawa. Dobra. Jest taka roślinność podwodna. Gdzieś tak z dwadzieścia metrów. Będziemy tą roślinność obławiać, licząc na to, że tam jakiś będzie zębaty sobie stał. No i na początek sitka. Nie będę jakoś daleko rzucał. No to widzę, drobnica pod sitkami się spławia. No i te szczupaki powinny tu stać. A woda nawet czyściutka. Może na naturalne dzisiaj kolory bardziej. Zobaczymy.
Wciśniemy się tutaj. Zobaczymy, ile tutaj zajdę. E, nawet, o, tu ryby nawet były. Przepłoszyłem, coś tu stało. W tych trawkach. No nie, jak to delikatnie wyrzucać. Się tu stały jakieś ryby. Kurde, jakie te trawy tu gęste. A miejscówka fajna. <laughs> Jeszcze coś tutaj. Ale wątpię. O, wiaterek się wzmaga. Dobra, idziemy dalej. Para, pa, para, pa, pam. Teraz tutaj popróbuję. Tu coś dziabnie. Na razie bez kontaktu. Dzisiaj nic nie poddajemy się. Się uda coś zrobić.
Mamy rybę. O, walczy. Ale chyba nie duża. Ale chyba mamy rybę. O, chyba w trawę weszła. A może ją wyciągnę. Wyciągłem. O kurde, w trawsko weszła. Nie wiem, czy jeszcze tam jest. Chyba mamy szczupaka. Albo już go nie mamy. Jest. Chapnął się tak dziwnie, bo nieduży. Ale jest ryba. O kurde, ale się przetegował. O, <laughs> gdzieś ty się walnął. Całym tym dżerkiem się przewinął. Odwiniemy go. O. Jest. Nieduży szczupaczek. Taki malutki wziął. Ale proszę. Aś ty się przetegował. To ładnie. I taki proszę, szczupaczek. O. Pierwsza ryba. A takiego dżerka proszę, taki szczupaczek sobie wziął. Aby kto nie wierzył, takie duże przynęty też biorą. Dobra, wypuszczamy dziada. A tak się tutaj przytegował. Przywalił, ale... O, taki szczupaczek. Proszę. Nieduży, ale ryba jest. Dobra, wypuszczamy. No ładnie. Ach, poszedł. Torpeda. <laughs> A tak przywalił. Myślałem, że większy. No ale udało się coś złowić. Branie się zrobiło. Rzucałem, rzucałem. Jest. Mówię, nie będę kombinował. Na większą przynętę. I gdzieś tam na granicy tego zielska przywalił. Idziemy dalej tam rzucać. Dobra, wyjdę sobie. Nie będę w wodzie stał. Jedna rybka. Branie energiczne, klaps. Ale małe. A proszę, na takiego nawet jerkusia przywalił.
Jeszcze tam kawałek się pójdzie w Łużyce. Jedna rybka jest. Ale nie po takie rybyśmy przyjechali. Coś fajnego by się przydało złowić. Łowię na grubo. Większego, żeby wziął. Tak się zaparł w tych trawach tam. Ale jakoś go wyciągłem. No, dalej próbować. Opa. Wiatr się obrócił, teraz wieje w tamtą stronę. Tak dziwnie, raz tej, raz tamtej. Słońce jeszcze dość wysoko, to trochę czasu mam. Z drugiej strony teraz jestem, tam gdzie to branie miałem. Spróbuję, może z tej strony jakiś siebie znajdzie. Fajne tutaj takie trzcinki są. No nie ma na razie nic efektu. Na grubo. O. To dalej jeszcze podejdę. Wody dużo, nie da się tak fajnie wejść. Ale nic. Dzisiejszy dzień już dobiega końca, popołudnie. No i co dzisiaj? Słabo, jedno branie. Ale na tej wodzie to się nie dziwię. Dru- duża presja. Coś się udało zrobić, jedno branie na... Pokażę na którego jerka. O, na kasta łowiłem na tego największego jerka, mi wzięło jeden szczupaczek, nieduży. No i co? Pokażę wam tu jeszcze mniej więcej, co dziś z sobą zabrałem. Tak, tutaj w pudełku mam jerki. O, większe, mniejsze, ciężejsze. Dzisiaj się bardzo na, bardziej na jerkach skupiłem. Trochę z początku jeszcze łowiłem na taką gumę. Na parę takich gum większych. Na taką też tutaj zbrojoną. Ale nic się nie działo, więc przeszłem, zaryzykowałem.
I łowiłem sobie cały dzień na tego swima. Fajnie się nim rzuca daleko. Mówię zysk albo wpysk. Jedno branie zrobiłem. Mały szczupaczek, tak już mówiłem. I to by było tyle na dzisiaj. No nic, tak też bywa. Nie zawsze biorą, <laughs> ale nie można się poddawać. Może znowu kiedy wpadnę tutaj nad wodę, popróbuję. Może coś z tego będzie. A co, teraz się z wami żegnam i do następnego razu nad wodą. Może będzie lepiej, jakieś ryby będą większe wyjechały. A jak nie, to może gdzie indziej jeszcze pojadę. Zobaczymy. No to trzymajcie się. Cześć, hej. Do następnego razu.